Nie ma dymu, nie ma węgla, czyste ręce. Physalis jest bardzo bogaty w witaminę C. Natomiast znowuż nie mam łyżki. Zapomniałem. Dekoracja. Co słychać? I to. Witam serdecznie wszystkich Was, moi mili, w kolejnym odcinku mm, Okiem Wilka. Dzisiaj zaczniemy, że tak powiem, temat pod tytułem grillowanie. E, mamy wiosenkę, wiosenka jest świeża, minęliśmy Pankracego, Serwacego, Bonifacego. Odcinek nagrywamy w imieniu Zofii, więc jakby jeszcze chłodek wieje delikatny. Natomiast y, chciałbym Państwu zaproponować coś bardzo delikatnego, bardzo fajnego, zdrowego i lekkiego, przede wszystkim po tych zimowych, ciężkich potrawach, jakie są golonki, gulaszowe zupy e, i tak dalej, i tak dalej. Znajdujemy się na działkach ogrodniczych. No, mamy tutaj sąsiadów, którzy troszeczkę nam przeszkadzają piłami spalinowymi, kosiarkami, ale myślę, że jakoś nam się to uda zrobić. Wątróbka marynowana w mleku. Ja dodałem troszeczkę musztardy francuskiej, dodałem papryczki chili, pieprzu w zalewie zielonego i mamy jeszcze chrzan, o którym ja wiem, że jest chrzan może trochę kontrowersyjny, natomiast uważam, jadłem i chciałbym Państwu zaproponować, bo polecam niesamowite, dobre, e, smaczne i zdrowe. Chyba jabłuszko weźmiemy do tego. O, jabłko pokroimy plasterki w miarę równe, tak ażebyśmy poprzebijali sobie to na patyczki do szaszłyków. A wątróbka zamarynowana, pachnąca chrzanem, przede wszystkim chrzanem. I teraz nabijamy na jeden i na drugi, tak żeby nam po prostu nie spadło to z patyka. I przekładamy jabłuszkiem. Proszę bardzo. W miarę równo, żeby nam to wychodziło. Tutaj muszę jeszcze sobie wątróbeczkę dokroić, przekroić. O, kolejna.
Jabłuszko, tak, wątróbeczka. I tak robimy kolejnością wątróbeczka i jabłuszko. A więc dokończyłem nabijanie naszego szaszłyka wątróbkowo-jabłkowego. Myślę, że teraz trzeba byłoby go troszeczkę podsmażyć na grillu. Sprzęt pierwszej jakości, pierwsza liga, to jest sprzęt gazowy. E, Broil King, bardzo fajna sprawa. Przede wszystkim nie ma dymu, nie ma węgla, czyste ręce, nie musimy się martwić o to, żeby później złapać gdzieś wiaderko z wodą. Kładziemy na grilla, rozpalamy gaz, po prostu ekonomicznie. O! I zdrowo. Smaży się nam e, szaszłyk. Ja w międzyczasie chciałbym Państwu zaproponować e, sałatkę do tego szaszłyka, a mianowicie natura. Troszeczkę e, kwiatków z czereśni nam spadło, ale nic się nie dzieje. E, myślę, że e, na pewno wszystko będzie fajniej. Kasza bulgur. Wrzucam tą kaszę bulgur, jak jest. Do tego wcześniej ugotowany i marynowany burak. Marynowany burak, e, ja marynowałem go w occie z mniszka e, zdrowo, leczniczego. E, miód, tymianek, rozmaryn i tak marynuję buraki. Mi się wydaje, że jest to bardzo fajna marynata, zdrowa przede wszystkim. No a tutaj tego buraka to po prostu w kostkę taką, niekoniecznie musi być równa. Chodzi o to, żeby po prostu jakoś to przegryźć. Szaszłyk, widzę, elegancko się nam smaży. E, Buraki już pokrojone. Mi się wydaje, że jeszcze jednego dorzucę. A co? Buraki są zdrowe, e, pyszne, a jeszcze takie marynowane po prostu idealne. Mi się, do tej kaszy bulgur, e, która jest też zdrowa. No, a musimy wrócić do tego zdrowego jedzenia po prostu, bo e, tak jak mówię, ciężka kuchnia zimowa. Proszę uprzejmie. Buraczki lądują w kaszy. Ja muszę zobaczyć do szaszłyka, ponieważ e, od czasu do czasu trzeba go przewrócić. O. Proszę bardzo. A mam takie, mam taką możliwość, żeby po prostu przykryć i on już dochodzi do, do, do siebie tak, gdzie powinien być. Taka mała e, czeresienka, owoc, cytrus można powiedzieć. I też go wykorzystamy tutaj. Ja tego mam troszeczkę więcej.
Fisalis jest e, rzeczą jadalną, natomiast ładnie też e, komponuje się jako dekoracja do potraw. Mi się wydaje, że postaramy się też to wykorzystać. Fisalis kroimy w połówki. Proszę bardzo. Bardzo ładnie. O, jeszcze wezmę ze dwa. O, tutaj gdzieś z dekoracji dziabnę, no bo przecież to wszystko jest dekoracją, ale do jedzenia. Wiadomo, że na talerzu musi być e, kolorowo, ładnie, no i smacznie oczywiście. O, korzystając z sytuacji, że jesteśmy na ogródku, e, troszeczkę e, skubnęłem od sąsiada niesamowitej e, przyprawy, zioła, melisa. Uważam, że melisa jest e, jak najbardziej e, pożądana w tej sałatce. Zapomniałem Państwu powiedzieć, że e, fisalis jest bardzo bogaty w witaminę C. Tak bardzo nam teraz potrzebnej mm, do odporności, żebyśmy byli odporni na pewne e, choroby, czy, ale skropimy limonką. O, bardzo proszę. Troszeczkę limonki, e, oliwa z oliwek. Ja tu, proszę Państwa, nie używam soli, bo wydaje mi się, że e, jednak tej soli e, powinniśmy używać jak najmniej. Nie jest konieczna do naszego życia. Wydaje mi się, że po prostu e, smak samych e, buraków, smak samej melisy, smak e, fisalisa, e, smak kaszy e, musi być na tyle dobry i jest na tyle dobry, że po prostu niekoniecznie. Jedyną rzeczą, którą możemy dodać, to jest pieprz, którego nie mam na stole, bo zapomniałem wziąć z ogródka. Pieprz jest zdrowy e, i możemy dodawać do każdej potrawy. Także pieprzu nie żałować. Coś specjalnego do tej sałatki, natomiast znowuż nie mam łyżki. Zapomniałem. Sorry. Wymieszamy sałatkę. O, trochę lata. Proszę bardzo. Kolorowa, ładna. Buraczki zdrowe. Dużo żelaza. Pięknie. Musimy zobaczyć, co z naszym szaszłykiem. Nasz szaszłyk pewnie już jest gotowy. Szaszłyczek już wygląda idealnie. Myślę, że moglibyśmy powoli podawać na talerz.
Jeszcze wątróbeczka, sekundkę, minutkę, dwie i będzie mm, gotowa. Ja w międzyczasie przygotuję sobie e, talerz pod naszą, nasze danie mm, dzisiejsze, które, będzie, które chciałbym Państwu pokazać. Skorzystam z uprzejmości ogródka i dam liść chrzanu. Świeży, młody listek chrzanu, na który wyłożymy sałatkę. O, bardzo proszę. Sałatka wygląda apetycznie, e, świeża, na pewno nie tucząca. Starczy. Wydaje mi się, że porcja jest odpowiednia. Mm, Troszeczkę dekoracji. E, Dekoracja fisalis, o którym mówiłem wcześniej. E, I sprawdzamy szaszłyk. Szaszłyk, o, szaszłyk już jest idealny. Wręcz bym powiedział bardzo dobry. I szaszłyczek kładziemy sobie nieopodal naszej e, sałatki z kaszy bulgur z burakami, z fisalisem. Danie godne każdego grilla, danie godne każdego, który by chciał się odchudzić. Wątróbka, wiadomo, no nie ma aż tak mocno tłusta, nie jest, także tutaj jabłuszko, e, wykorzystane produkty pochodzą z tych działek, do których się znajdujemy. No cóż, moi mili, chciałbym dzisiaj pożegnać was wszystkich miłym akcentem, że na pewno spotkamy się w następnym odcinku programu Okiem z Wilka.